Jazda samochodem czy pociągiem jest zdecydowanie wygodniejsza niż podążanie do celu pieszo, szczególnie w takich warunkach. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, w jaki sposób powstają drogi? Nie? No to zobaczcie.
Budowa dróg, no to nie jest tylko sama budowa, to jest kwestia budowy, to jest kwestia utrzymania, to jest wreszcie kwestia pewnej optymalizacji, czyli żeby te drogi, no jak już wybudujemy, żeby były dobrze wykorzystywane, a nie żeby były puste. Wreszcie to mówimy tutaj o budowie dróg, ale też ważne jest to, co jest pod drogami, czyli podłoże gruntowe.
Prawidłowe rozpoznanie materiałów i właściwości gruntów znajdujących się w podłożu jest niezbędnym elementem wykonania prawidłowego projektu, a później budowy drogi samochodowej lub drogi kolejowej. Budując drogi, warto czasami drogę zrobić dłuższą lub, kolokwialnie mówiąc, bardziej zakręconą, byle by można ominąć trudne warunki geologiczne, geotechniczne znajdujące się w podłożu i byśmy mogli tą trasę wytyczyć po terenach bardziej przyjaznych dla inżyniera i budowniczego.
Pogoda ma istotny wpływ na stan dróg w Polsce. Latem mamy problem tego typu, że jak jest bardzo gorąco, to takie nawierzchnie asfaltowe się kolejnują. Natomiast zimą z kolei mróz potrafi rozsadzić taką nawierzchnię. Tutaj na obrazku tym mamy symulację, przykład symulacji stanów ruchu. Te symulacje służą do tego, żeby sprawdzić nowy projekt albo żeby sprawdzić, co się dzieje, kiedy na przykład zamkniemy jakąś ulicę ze względu na remont. Tak jak w Matrixie, tamten informatyk patrzył na rząd cyfr i widział blondynkę, to my też tutaj patrzymy na rząd cyfr i od razu widzimy, jakie są wyniki.
Mamy tutaj szynę, która latem się wydłuża, zimą skraca. Obecnie stosujemy w wielu miejscach tak zwany bezstykowy tor kolejowy, który polega na tym, że nie ma dylatacji, czyli szyna się nie może wydłużyć, w związku z tym wzrastają w niej siły, wzrastają w niej naprężenia. I teraz tor musi być na tyle dobrze utrzymany, żeby się nie wyboczył. W Europie najbardziej są znane linie dużych prędkości we Francji, ale w tej chwili występują również we Włoszech, w Hiszpanii, w Wielkiej Brytanii, w Belgii, w Niemczech. I w zasadzie to nie jest pytanie, czy się w Polsce pojawią, a raczej jest pytanie kiedy.
No, na kolei po kolei, a skrót PKP rozwinięto już na tyle możliwych, złośliwych sposobów, że lepiej tego nie przytaczać. No ale faktem jest, że ta sytuacja od lat spędza sen z powiek podróżujących w przenośni i dosłownie.
Ale miejmy nadzieję, że będzie lepiej.